Hej przyjaciele, mamy dla was słodką ofertę. Zupełnie nowy odcinek z waszymi ulubionymi członkami ekipy. Gościnnie wystąpi czekoladowa fontanna. Miłego oglądania. Uwielbiam filmy. Patrzcie! Aktorki zanurzają w czekoladzie swoje smakołyki. O rety, to wygląda fantastycznie! Przefajnie! Ta scena sprawi, że każdy będzie chciał poczuć smak słodkiego kakao. Co dalej, pytacie? Batonik czekoladowy. Przepyszny. Robię się naprawdę głodna. Ha? Ciekawe, do czego to jest. Myślę, że wkrótce się dowiemy. Naciśnij przycisk, jakikolwiek. Na 3. 3! Co? Aktorki zniknęły, a na ich miejscu pojawiły się Tracy i Kelly. Tak! Witamy w wyzwaniu czekoladowej fontanny. Smacznego! OMG! Różowe lody włoskie! I patrzcie na tęczowy tort Kelly. Oba smakołyki aż proszą się o polewę czekoladową. Do dzieła! Ojej! Przepysznie dobre! Tracy totalnie się zgadza. Ta fontanna rządzi! Kelly, teraz ty! Ukrój kawałek. Dokładnie tak. Idealnie. Teraz jesteśmy gotowi do zanurzenia. Niesamowite. Spróbuj. Obłędne. Wiesz, co jest lepsze od lodów i tortu? Tort z lodami. Tracy, zadziwiasz mnie. Co za wspaniały pomysł. Udekorujmy też na bokach. Na pół. Aha, dokładnie tak. Dwie połówki. Na tort. O, wow! Jeszcze więcej. Prawie skończone. Myślisz o tym, o czym ja myślę? O tak. Czas na czekoladowy prysznic. Dziewczyny, to jest ekstra. Nie mogę się doczekać. Polewajcie! Ach, dobra robota, drogie panie. To jest totalne arcydzieło. Możemy w końcu zjeść? Jasne, że tak. Smacznego! Zasłużyłyście na to. Otwierajcie! Lizaki! I do tego w różnych smakach. Jakie słodkie! Zanurz go! Fantastycznie czekoladowe. Idealne połączenie. Dla Kelly cukierasy. Tęczowa pyszność, ale super. Jesteś szczęściarą, dziewczyno. Otwórz je.
Są naprawdę malutkie. Będą idealnie pasować do czekolady. Tracy zanurza swoje lizaki bez problemu. Łatwizna. Z drugiej strony Kelly, no cóż, zobaczcie sami. Ciężko zanurzać te maleństwa, zwłaszcza z tymi szalonymi paznokciami. Musimy wymyślić inny sposób, Kelly. Tracy się śmieje. Już wiem! Kelly wsypuje cukierki do miski. I co teraz? Kelly używa swoich ekstrawaganckich paznokci i przyczepia do nich cukiereczki. Dokładnie tak. Prawie gotowe. Cukierkowe paznokcie. Fantastyczne. Wiecie, co jest najlepsze? To, że łatwo się je zanurza. Kelly, ty geniuszu. Smacznego! Zasłużyłaś na każdy kęs. Tracy jest zazdrosna. Bierze malutkiego lizaka. Aha. Kelly, patrz! Więc po co niby ten patyczek przy lizaku, Trace? Kelly ciągnie za lizaka. Chodź tutaj. Przezabawne. Tak, tego się spodziewałam. Sorki, Trace. Co za bałagan. Ulala. Nadszedł czas zanurzania. Wow, to wygląda niesamowicie. Fantastyczne. Kelly, teraz ty. Kurczak. Fajnie, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że musisz zanurzyć go w czekoladzie. Fuj! Powodzenia, dziewczyno. Twoim kubkom smakowym też. Ach, to nie jest dobre. Wiecie co? Sos serowy na ratunek. Nalewaj. O tak. Zamieniła sos czekoladowy na sos serowy. Dokładnie tego potrzebujemy do kurczaka. Do pączków to niezbyt pasuje. Ty już miałaś swoją kolej. Ach, całkiem nieźle. Owoce, słodycze, warzywa? Co za dziwny półmisek. Ja na pewno wiem, czego nie chciałabym zanurzyć, ale wybór zależy od tabliczek. Tracy dostaje truskawki. Mega fajnie. Truskawki w czekoladzie to klasyk. Teraz kolej na Kelly. Brokuły? Żartujecie sobie? Ech, no dobrze. Zanurzaj. Ech, nie mogę na to patrzeć. Ale fani TikToka Tracy na pewno chętnie to zobaczą. No weź, nie fajnie. Jakiś pomysł. Kelly dostaje tabliczkę z iPhone'em i dorzuca ją do stosu Tracy. Teraz twoja kolej, Trace. O nie! Wyzwanie to wyzwanie. Trace musi zanurzyć swój telefon. Może przy okazji usunie filmik z Kelly i brokułem. O rety, gorący sos czekoladowy na całym telefonie? To nie wróży dobrze. Jest zniszczony. No nieźle, Kelly. Dowody zostały zniszczone.
Ten lizak smakuje tak dobrze, gdy nie jesteś internetowym pośmiewiskiem. Och, pani fontanno, wygląda pani fantastycznie. Zobaczmy, co będziemy zanurzać. Ale najpierw patrzcie na mini fontannę Kelly. Ale hej, ona ma słodycze. Też słodycze? Ekstra. Zróbmy to. Mmm. Może jest mały, ale smakuje cudownie. Kolej Tracy. O rety. I do brzuszka. Co teraz? Oczywiście więcej słodyczy. Wow! Kelly skończyła się czekolada. Tracy odmawia jej zanurzenia się w swojej mega fontannie. Nie ma problemu. Może coś złowimy. Co ty kombinujesz, Kels? I start! O! Kelly jest na tajnym łowieniu. Dobra robota, dziewczyno. Oh yeah! Myślę, że to zadziała. Jeszcze raz. Aha, Tracy zauważa, że coś jest nie tak. Ten trik nie przejdzie z różową. Zamiast czegoś słodkiego Tracy zaczepia rybę. Teraz to już naprawdę łowimy, co? Złapała to w powietrzu. Kelly ma do tego talent. O nie! To dopiero zemsta. Otwierajcie, otwierajcie! Makaroniki! Juhu! Zanurz, zanurz! Kelly, twoja kolej. Żartujesz sobie ze mnie? Kukurydza! Ale koszmar. Przykro mi, Kelly. Ta czekolada jest bardzo gorąca. Kelly wpada na pomysł. Gorąca czekolada, kukurydza. Chyba wiem, do czego to zmierza. Wow, patrzcie! Nie uwierzycie własnym oczom. Kukurydza zamienia się w czekoladowy popcorn. Niesamowite. Nie, Tracy, nie dostaniesz ani kęsa. Przykro mi. Trudno dzielić się tym niesamowitym przysmakiem. Może następnym razem. Sezamie, otwórz się. Babeczki! Takie tęczowe, takie pyszne. Zanurzaj, Trace. Mniam, jestem w niebie. Kelly, teraz ty. Fuj! Cebula? Serio? Chyba sobie żartujecie. Kelly nie przepada za cebulą. Ten zapach wypełnia cały pokój. Powodzenia, żołnierzu. Ona ją gryzie. Okropne. Wiecie co jeszcze? Tracy mówi nie, gdy ma dostać babeczkę. Okej. Pstryk. Kelly tworzy jednostronną fontannę. Tracy nie może nic zanurzyć, nawet gdyby chciała. I nie, nie możesz użyć czekoladowej strony, chyba że podzielisz się babeczkami. Świetna zamianka dla Kelly.
Czy teraz Tracy może dostać czekoladę? Proszę, proszę! No jasne. To nie była magia, tylko złudzenie optyczne. Tak, to znaczy, że Trace bezsensownie straciła swoje babeczki. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Upewnijcie się, że subskrybujecie nasz kanał i pamiętajcie o dzwoneczku. Nowe filmy pojawiają się cały czas. Nie przegapcie żadnego odcinka. Okej, pa!